Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. Jeśli ktoś chciał zobaczyć na moim kanale trochę zabawek z Transformers Prime Beast Hunters, to mam dobre wieści. Dziś zaczynamy mały cykl opowiadający o pewnej pięciorobotowej podgrupie Predaconów z tej właśnie serii. Oto przed wami Terrorcony, z którymi przygodę zaczniemy od Rippersnappera. A skoro już znamy serię i znamy już przynależność i podgrupę, to powiedzmy sobie jeszcze, że rippersnapper, tak jak jego koledzy, był wydany w roku dwa tysiące trzynastym w ramach klasy Legion, a do tego można go znaleźć w Polsce w trzech różnych wersjach kolorystycznych. Ta najbardziej oczywista, standardowa wręcz, to ta, na którą właśnie patrzycie, którą można kupić w dowolnym supermarkecie i tak zwanym dobrym sklepie zabawkarskim. Ale jest też wersja specjalna, która jest częścią pięciopaku oferowanego przez Tesco. Wtedy jest ona częściowo przezroczysta, a jest też trzecia wersja, taka bardziej fioletowa, którą nazwano Cindersaur i która jest częścią Versus Packu, w którym jeszcze można znaleźć Smokescreena i który też jest ekskluzywny dla Tesco. Także dla każdego coś miłego. Każdy, kto ze mną kiedyś rozmawiał, wie, że serii Transformers Beast Hunters unikam jak ognia, bo po prostu nie mogę się za żadne skarby przekonać do tego, co nam oferuje. I można powiedzieć, że Terrorcony są wyjątkiem od tego unikania, bo te małe, kieszonkowe wręcz potwory, nie, ta aluzja nie była zamierzona, są naprawdę urocze w tym, jak mają być straszne. Spójrzcie tylko na Rippersnappera. Czy on nie wygląda jak zła, niedobra kombinacja amerykańskiej Godzilli i złotej rybki? Tak, wiem, że to może trochę dziwne skojarzenie, ale tak właśnie wygląda, jak kombinacja Godzilli i ryby. I do tego kombinacja, która jest gotowa ci odgryźć głowę. I naprawdę jest dla mnie ciekawostką to, że o ile często narzekam na to, że w przypadku Beast Hunters dosyć wyraźnie widać już to, że tnie się koszta, upraszczając figurki, na przykład wyciągając z nich plastik tam, gdzie to tylko możliwe, to w przypadku Terrorconów to działa na ich korzyść, bo te ubytki w plastiku można traktować jako nowe detale, a poza tym trochę dają wrażenie, że Terrorcony wstały z grobu.
O ile większość elementów wizualnych tej figurki można było już zobaczyć, kiedy się kręciła, przejdźmy jeszcze na chwilę do kilku mniej oczywistych spraw, zaczynając od głowy, która właśnie utwierdza mnie w przekonaniu, że to jest jakiś krewny Godzilli, ale tak, widzicie to małe żółte, to mają być oczka. Jak to pierwszy raz zobaczyłem, pomyliłem to z nozdrzami. No cóż, ale przynajmniej ma takie fajne tyci ostre ząbki. I ma też dziwny otwór, który już wam tłumaczę, jest portem na broń trzy milimetrową. I jest to tylko jeden z wielu portów. To mnie właśnie zaskoczyło w Terrorconach. To są figurki, które są wręcz genetycznie predysponowane do bycia małym legionowym Rambo. Spójrzcie, mamy port tutaj, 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 w środku nogi jeszcze tutaj, tutaj. Z tego może być prawdziwy monstrum Rambo. Ale ta figurka ma jedną drobną wadę w tym trybie. Wow! Jak doskonale zamaskowana głowa trybu robota. Schowana tuż u podstawy ogona. W takim miejscu bym jej nie szukał. No dobrze, teoretycznie można ją przesunąć, bo ta część jest na zawiasie, który zresztą jest bardzo słaby, także cały ten element wypada średnio raz na pięć minut, to muszę przyznać. Ale możemy spróbować coś z tym zrobić. Lekko detransformując figurkę. O. I już pod ogonem nie ma nic, za to rippersnapper dostaje coś, co można porównać tylko do tego, co dostał Devastator w Zemście Upadłych. Także może jednak to nie jest dobry pomysł. Tak samo jak widzicie, od strony konstrukcyjnej figurka ma tylko jeszcze jedną wadę, mianowicie przez sposób transformacji głowa ma tendencję do rozszczepiania się tutaj na środku, jeśli za mocno ściśniemy za te części. Także musicie się pilnować, to nie jest coś, czego nie da się naprawić, wystarczy tylko ścisnąć i już głowa znowu jest cała, natomiast po prostu trzeba się pilnować. Oczywiście jak na bestię przystało, rippersnapper posiada pewną pozowalność, a właściwie to cztery punkty artykulacji na cały tryb. Po jednym stawie jednoosiowym tutaj w łapkach, o, podaje nam łapkę. I po jednym stawie kulkowym tutaj w podstawie nóg, dzięki czemu ta figurka nie ma najmniejszych problemów z łapaniem równowagi, za co jej wielka chwała. A propos jeszcze możliwości uzyskania formy Monstrum Rambo. To po prostu wygląda fajnie.
Transformacja do trybu robota jest prosta, ale całkiem fajna i myślę, że przynajmniej część osób chciałaby, aby tak właśnie transformował się Classics Grimlock. Najpierw musimy rozczepić pysk naszego bohatera, co nie jest łatwe, gdy patrzy się przez oko kamery, ale jest wykonalne właśnie w ten sposób. Teraz odciągamy do tyłu jego grzbiet. Właśnie w ten sposób ląduje tutaj, zakrywa górną część ogona. Teraz bierzemy jego korpus, który jest jednocześnie miejscem, gdzie się podłączają nogi. Odciągamy to też do góry. Uważamy, żeby część z głową nam nie wyleciała. I w ten sposób przykrywamy dolną część ogona. I już ogona praktycznie nie widać. Teraz pozostaje nam już tylko obrócić tą połówkę głowy Dinusia, czy czymkolwiek to jest, w ten sposób. Możemy sobie ułożyć jak chcemy łapki. Odpowiednio ustawiamy nogoramiona i rippersnapper w formie robota jest gotowy. No dobra, w kwestii ułożenia łapek monstrum w trybie robota mamy pewną wskazówkę od producenta, jak należy to robić, bo w ramionach jest małe wgłębienie w łokciach, w które ma wchodzić sam dół podbródka naszej bestii, tak żeby obie te części blokowały się wzajemnie w jednej ustalonej pozycji. Pierwsze wrażenie na temat Ripper Snappera w trybie robota jest bardzo pozytywne. Kolory tej figurki świetnie ze sobą współgrają, a gdy dołączymy do tego jego posturę, jego ogólną budowę, która wydaje się mieć trochę niskie nogi jak na resztę ciała, ale z drugiej strony to mu daje efekt bysiora, który przybędzie, zobaczy i skopie wszystkim tyłek, co dobrze pasuje do jego podgrupy. Dobrze, przez ten garb na plecach może niektórym przypominać pewną rasę z Mass Effect, ale ja na niego będę patrzył głównie od przodu, a od przodu wygląda świetnie. No dobrze, przyznam, od przodu jego nogi wyglądają jak kawał bałaganu. Tutaj zdecydowanie najbardziej widać w całej figurce jego transformację, ale góra wynagradza nam to w pełni. Wygląda absolutnie cudownie. Nie spodziewałem się, że przód jakiejś figurki tak mi się będzie podobał w tej klasie rozmiarowej, wobec której nie mam praktycznie żadnych oczekiwań. A tutaj jest cudnie. Nawet głowa im w miarę wyszła. Dobrze, przy tej klasie detali nie ma zbyt wiele, ale to mi trochę przypomina Głębinobota z Kosmicznych Wojen i to w pozytywny sposób. I nawet udało im się tutaj wpakować tyci tyci logo Predaconów. Szacun Hasbro, szacun.
Choć zdaję sobie w pełni sprawę z tego, że nie wszystkim będzie podobał się manewr, jaki wykonano przy ramionach, gdzie tu mamy łapę bestii, a tu mamy łapę robota i jest to jedna część, która w zależności od naszego kąta widzenia nie wygląda zbyt okazale, ale pamiętajmy, to klasa Legion i żeby coś z tym zrobić, to musiałaby być klasa Deluxe. A nie, czekajcie. Przecież jeśli teraz wydadzą w klasie Deluxe te postaci, to to będzie ten sam projekt, tylko po prostu powiększony. Ojejku. Jeśli chodzi o pozowalność, mamy taką samą liczbę punktów artykulacji jak w formie bestii, tylko tutaj mamy jeszcze dwa kolejne stawy kulkowe. Ramiona trzysta sześćdziesiąt. Cudów nie ma, ale w Legionie cudów się spodziewać nie należy. I też stawy kulkowe tutaj, wykop do przodu, wykop do tyłu, bo nie ma nic na drodze. Nie ma co mówić o stawie kolanowym, bo jedyny staw w całej nodze to ten tutaj, nazwijmy to w głowostopie, który służy transformacji i niczemu innemu. A tak wygląda broń naszego legionisty, jeśli jej jeszcze wcześniej nie pokazałem. Takich, nazwijmy to, kuszotopór. Co, co wygląda znajomo? Dajcie spokój, wykorzystano ją dopiero w dwóch innych figurkach. A przynajmniej tyle ja widziałem. Był Legion Bumblebee, Legion Arachnid. Tak, jeśli chodzi o broń dla klasy Legion, zbyt dużego wyboru nie ma, bo zdaje się, że ktoś znowu ciął koszta związane z projektowaniem nowych, indywidualnych broni. No, przynajmniej ta broń posiada trzy różne zaczepy, dzięki którym można ją montować na figurce w wiele różnych sposobów. A że lufa tej broni sama w sobie jest portem dla kolejnej broni trzy milimetrowej, możemy sobie budować własną, osobistą super broń z różnych części porozmieszczanych po różnych figurkach klasy Legion. Rambo. John Ripper Snapper Rambo. No i nadszedł czas na porównania z innymi zabawkami. Idąc od lewej do prawej, zobaczycie Minicona Six Speeda z Transformers Cybertron, Legends Brawla z Transformers Movie, naszego Ripper Snappera i Legends Bone Crushera z Transformers Movie. Do porównań dorzućmy też Commander Nightwatch Optimusa Prime'a z Transformers Prime i Rico z tajemniczych pingwinich saszetek z Madagaskaru. A tu standard, powszechna puszka picia i potężne dwa złote.
No i na sam koniec nie mogło oczywiście zabraknąć całej wesołej gromadki Terrorconów w komplecie. Podsumowując, Rippersnapper to nieoczekiwanie udana figurka, która owszem ma parę drobnych zgrzytów, ale posiada też tyle fajnych rzeczy, że jestem w pełni zadowolony z zakupu i już nie mogę się doczekać szansy na zrecenzowanie jej czterech kolegów. Naprawdę polecam, jeśli ktoś był kiedyś w sklepie, patrzył na tą figurkę i wahał się kupić czy nie kupić, ja mówię zdecydowanie kupić, a przy okazji rozważyć też zgarnięcie jego kumpli. Czy będą godni tytułu fajnej figurki, tak jak Rippersnapper? Myślę, że o tym przekonamy się już niedługo. Ale na tą recenzję to już wszystko. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się!